Cześć, to ja, Kotek LPS. Dzisiaj pokażę, jak otwieram moje serce ze sklepiku mojej szkoły. Wiem, że trochę gubię, ale jeśli już tak ma być, no to zaczynamy. Więc Amelka, moja koleżanka, kupiła dwa. Ja kupiłam dwa. Ja kupiłam jedno dla koleżanki Ali i jedno dla mnie. A Amelka kupiła jedno dla siebie i jedno też dla mnie. No, <laughs> zgubiła mi się łyżeczka, więc wzięłam taką od danonków. Tylko dam tą latarkę, bo jest trochę ciemno. Dobra, tak chyba może być. O, mam tam wreszcie latarkę. A. Nie chcę was już zanudzać, no dobra, niech już będzie ta latarka. A oto serce. I to ma takie tutaj. Poczekajcie chwilę. Muszę lecieć, bo mi się film nagrywa. Dobra, cześć. Ja znowu musiałam to pokazać mojej mamie. Znaczy nie musiałam, tylko chciałam. Można to też otworzyć tak. Dobra, już to otworzyłam. Dobra, już. To otwieram. I to zjem. To jest takie ładne serce. Ja to sobie zachowam na pet shopów. Oczywiście najpierw umyję. Dobra, tylko mi się wyrzuca. Dobra, już jest. Pierwo trzeba robić inaczej. Ja już prawie skończyłam otwierać. A! O, sorry, sorry. Sorka. No dobra, zrobię tak.
Tam teraz
Okej.
No co się złości?
To tylko moja mama.
Co?
To tylko moja mama. Nagrywam film.
Tam moja mama tylko.
Dobrze, mamy moje serce.
Może coś.
Jeszcze dziś w Jedynce o 20:25 oparta na faktach historia podwójnego agenta w spektaklu Kryptonit Klacz. O 22:00.
Dobrze, jak już to mamy, to ja to teraz zjem. <laughs> Uroczyście zjem. Ja to teraz zjem w filmiku. Tak, jak myślicie? Zjem to w filmiku. Mam taką łyżeczkę, bo tamta mi się zgubiła od razu. I mam takie coś. Tutaj jest czekoladowe, takie bardziej miękkie. Tutaj jest takie bardziej twarde, chyba orzechowe. Teraz spróbuję orzechowego. Może wyskoczyć. A nie, nie wyskoczyło. Nie wiem, jak to smakuje, tylko muszę wam pokazać, jak wygląda. O, serce. Dobrze, nie chcę was już zanudzać. Pa! I wrzucam to na YouTube od razu, jak to nagram. Pa!